No tak, dzwoni, dzwoni, a jak człowiek chce odebrać, to cisza. Sekretarko, do roboty, co tam masz dla mnie? Co takiego? Janik ma sparaliżowane nogi i nie może pomóc? No, wprawdzie wczoraj na próbie wyglądał dosyć blado. Narzekał na korzonki, ale żeby aż tak. Matko kochana, to pewnie jego syn dzwonił. Halo, halo, czy pan dzwonił do mnie przed chwilą?
Tak, proszę pani, to ja dzwoniłem. No, wczoraj normalnie chodził, spacerował, a dzisiaj jak grom z jasnego nieba nawet kroku nie zrobi.
Matko, może masaż jakiś?
Masaż robiłem, ale jakoś tak dziwnie zęby szczerzy.
Dziwnie pan tak, no nie wiem, może, może się tak się cieszy, czy denerwuje.
No jak pod włos, to się denerwuje, a jak z włosem, to się cieszy. Ale morda jakby wesoła.
Ale ja mówię o nogach, nie o głowie. Nogi masować.
A ja o czym? O nogach.
Hmm, nigdy nie miał takich owłosionych.
No pewnie, że nie jak u harta afgańskiego, ale zawsze. No i ta morda rzeczywiście jakaś wesoła.
Dziwnie pan tak o nim. Morda, zęby szczerzy. Panie, jak on pana wychował?
On mnie? To ja go cały czas wychowuję. Mówię mu, żeby nie sikał na nasz samochód, a on nic, a on swoje.
Przepraszam, że co? Sika na samochody?
Tak, drzewka mu nie wystarczają i do tego leci z mordą do ludzi do całowania i to z języczkiem. A sąsiad jak go zobaczy, to zwiewa, gdzie pieprz rośnie.
Matko jedyna, to on w stronę panów raczej leci? Nie wiedziałam.
Panów, nie panów, wszędzie tą mordę wstawia.
Panie, panie, delikatniej trochę. Co to za słownictwo?
A co ja takiego? Przecież normalnie, tak jak wszyscy. Ale zaraz, zaraz, przypomniałem sobie, że on po brzuchu lubi i może go to na nogi postawi. No i tego tak pod włos i z włosem, pod włos i z włosem. O, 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 stanął, stanął mu!
Zboczeniec jeden! Tfu!
Ogonek mu stanął. O, a teraz skoczył na cztery łapy. Hurra! Wiktoria będzie żył!
Pan pił! Jakie łapy! Skąd u niego aż cztery?
No to jakie? No swoje, psie!
Psie Janik?
Jaki Janik? Jamnik! Jack! Mój pies! No ale zaraz, a gdzie się dodzwoniłem? Czy do kliniki weterynaryjnej?
Nie, to kabaret pół-serio!
To pani głowę zawraca od pół godziny, wariatka jedna. Jackuś, chodźmy na spacer z normalnych, to chyba my we dwóch zostaliśmy. E?
Powariowali wszyscy.